Jeżeli chcielibyście zwiedzać Stambuł niskobudżetowo albo zwiedzić muzea, które są mniej popularne, ponieważ większość na tej liście, które przygotowałam, nie są bardzo popularne wśród turystów, to ten film jest zdecydowanie dla Was. Przedstawię Wam dzisiaj 10 darmowych muzeów, które możecie odwiedzić w Stambule. Dodam tylko, że darmowych muzeów w Stambule jest znacznie więcej, natomiast ja dzisiaj wymieniam tylko te, które sama odwiedziłam. Jeżeli po prostu odwiedzę więcej tych muzeów, to może powstanie druga część tego filmu, ale nie przedłużając, zaczynamy. Nie mogę nie zacząć tego filmu od najważniejszej budowli, najważniejszego zabytku w Stambule, czyli od Hagii Sofii. Do niedawna Hagia Sophia była muzeum, od ponad 2 lat jest meczetem, dlatego też wstęp jest darmowy. Uwzględniłam ją tutaj dlatego, że moim zdaniem Hagia Sophia ze względu na swoją historię powinna pozostać muzeum. Myślę, że Hagii Sofii nikomu nie trzeba przedstawiać, ale jednak w telegraficznym skrócie przypomnijmy sobie najważniejsze fakty.
Zanim powstała ta Hagia Sophia, którą codziennie podziwia setki turystów, wcześniej stały w tym miejscu dwa inne kościoły. Pierwszy wybudowany za czasów cesarza Konstancjusza II w 360 roku, w 404 roku spłonął w pożarze. W 415 roku za czasów Teodozjusza II wybudowano kolejny kościół, który został zniszczony podczas krwawej rewolty Nika w 532 roku. I ta Hagia Sophia, która przetrwała do naszych czasów, przetrwała wszystkie upadki imperiów oraz wiele trzęsień ziemi, wybudowana została w latach 532-537 za czasów cesarza Justyniana. Była architektonicznym majstersztykiem w tamtych czasach, a sam Justynian podczas inauguracyjnego nabożeństwa miał powiedzieć: Salomonie, przewyższyłem cię. Przez 916 lat służyła jako świątynia chrześcijańska. Przez prawie 1000 lat była największą świątynią na świecie. Po zdobyciu Konstantynopola w 1453 roku Hagia Sophia została przemianowana na meczet i służyła muzułmanom aż do 1935 roku. Wtedy to Mustafa Kemal Atatürk przemianował Hagię Sofię na muzeum. W lipcu 2020 roku władze tureckie zadecydowały, że Hagia Sophia ponownie będzie meczetem. Niestety ze względu na to, że została meczetem i wstęp jest darmowy, jest tam bardzo tłoczno i ciężko cokolwiek zobaczyć. Dodatkowo cała górna galeria z najpiękniejszymi mozaikami jest niedostępna dla zwiedzających.
Kolejne darmowe muzeum to Muzeum Kolejowe, które znajduje się na historycznej stacji Sirkeci. Ja o stacji Sirkeci nagrałam osobny film i w tym filmie właśnie opowiadam o historycznej stacji, o pociągu Orient Express, ponieważ pociąg Orient Express zatrzymywał się właśnie na stacji Sirkeci oraz właśnie o Muzeum Kolejowym, dlatego odsyłam Was do tego filmu, wszystkie linki będą w opisie. Kolejne darmowe muzeum, które znajduje się tak naprawdę niedaleko od stacji Sirkeci, to Muzeum Is Banku. I ono znajduje się w okolicach Eminonu. Jeżeli jesteście w okolicach Eminonu i jeżeli macie czas, koniecznie odwiedźcie to muzeum.
W Muzeum Is Banku możecie dowiedzieć się dużo o historii banku i powstawaniu bankowości w Turcji. Na wystawie znajdują się liczne fotografie, stare kasy czy maszyny liczące. Na drugim piętrze znajduje się sala poświęcona fundatorowi Mustafie Kemalowi Ataturkowi. Z kolei w piwnicy znajduje się sejf i schowek na pieniądze.
Kolejne darmowe muzeum, myślę, że szczególnie ważne dla nas, dla Polaków, to Muzeum Adama Mickiewicza. Nie będę tutaj nic mówić o tym muzeum, dlatego że z wizyty w Muzeum Adama Mickiewicza nagrałam osobny film, który jest u mnie na kanale, także odsyłam Was do tego filmu. Z tego filmu dowiecie się, co Adam Mickiewicz robił w Stambule i też możecie zobaczyć, jak wygląda to muzeum. Kolejne darmowe muzeum, które znajduje się stosunkowo niedaleko od Muzeum Adama Mickiewicza, bo znajduje się na Alei Istiklal, to Muzeum Kultury i Sztuki Banku Yapı Kredi.
Główną część zbiorów muzeum stanowi dział numizmatyczny, który obejmuje ponad 55 tysięcy obiektów, w tym monety, medale i odznaczenia. Wśród znaczących prywatnych kolekcji numizmatycznych na świecie, kolekcja numizmatyczna Yapı Kredi jest szczególnie istotna ze względu na jej chronologiczną integralność. Chociaż główny korpus tej kolekcji składa się z monet z państw islamskich, jest on na tyle bogaty i różnorodny, że pozwala na ustalenie chronologicznego łańcucha historii pieniądza od monet starożytnej Grecji i Rzymu do okresu wczesnej Republiki Tureckiej. Jeżeli zatem chcecie wyruszyć w historyczną podróż pieniądza, koniecznie odwiedźcie Muzeum Yapı Kredi.
Kolejnym darmowym muzeum jest muzeum fotografa, chyba najsłynniejszego fotografa tureckiego, czyli Ary Gülera.
Ara Güler był tureckim fotoreporterem, znanym również jako Oko Stambułu. Początkowo jego kariera skupiała się wokół kina, jednak w latach 50. porzucił kino na rzecz dziennikarstwa. Pracował w tureckich gazetach, najpierw w Jeni Istanbul, później zaczął pracować dla Hurriyet. W 1958 roku, kiedy amerykańskie wydawnictwo Time Life otworzyło swój oddział w Turcji, Ara Güler został jego pierwszym korespondentem. Wkrótce zaczął otrzymywać zlecenia od innych międzynarodowych magazynów. W latach 60. prace Ary były wykorzystywane w książkach wybitnych autorów jako środek ilustracyjny i były pokazywane na różnych wystawach na całym świecie. W 1968 roku jego prace były prezentowane w Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Nowym Jorku. Ara podróżował na zlecenia fotograficzne do krajów takich jak Kenia, Nowa Gwinea, Indie, Pakistan czy Afganistan. W latach 70. przeprowadzał także wywiady z wybitnymi artystami i politykami, takimi jak Salvador Dali, Alfred Hitchcock, Pablo Picasso. Filozofia Ary w fotografii polega na tym, że przywiązuje on wielką wagę do obecności człowieka w fotografii i uważa się za historyka wizualnego. Uważa, że sztuka może kłamać, a fotografia tylko odzwierciedla rzeczywistość.
Jeżeli odwiedzicie Muzeum Ary Gülera, to niedaleko, bo też przy stacji Osman Bey, znajduje się Muzeum Ataturka.
Muzeum Ataturka jest to trzypiętrowy dom, w którym Mustafa Kemal Ataturk mieszkał wraz z matką i siostrą od grudnia 1918 roku do maja 1919. Znajdziecie tam kilka personalnych rzeczy Ataturka, jak na przykład jego garderobę oraz takie rzeczy jak filiżankę, papierosy, termos, różne listy, kopie jego dowodu osobistego, bardzo wiele fotografii oraz portretów. Możecie też zobaczyć, jak wyglądała sypialnia Ataturka.
I kolejne darmowe muzeum to Muzeum Asiyan, czyli dom poety Tevfika Fikreta.
Rezydencja poety Tevfika Fikreta, nazywana także Asiyan, co z perskiego oznacza gniazdo, składa się z trzech kondygnacji. Znajduje się na wzgórzu w dzielnicy Bebek. Dom został wybudowany w 1906 roku. W 1940 roku władze samorządowe Stambułu odkupiły dom od żony poety i przemianowały rezydencję na muzeum. Już w 1945 roku pierwsi turyści mogli zobaczyć, jak żył i mieszkał słynny poeta. W muzeum znajduje się cała masa przedmiotów należących do poety. Można zwiedzać pomieszczenia takie jak kuchnia, pralnia, jadalnia, gabinet, w którym poeta pracował, miejsce, gdzie zazwyczaj odpoczywał, a także sypialnię z bajkowym widokiem na Bosfor. To muzeum to trochę taka podróż w czasie, gdzie można mieć dokładny wgląd w to, jak Tevfik Fikret żył i mieszkał. W salonie, tuż przy wejściu, znajduje się doskonałe dzieło kalifa Abdulmejida I, obraz zatytułowany Sis, czyli mgła. Tuż przed zwiedzaniem przewodnik opowie Wam historię domu oraz kilka faktów z życia poety, a także pokaże Wam, na czym polega fenomen obrazu Sis. Dodatkowo wokół domu rozciąga się ogród, który wydaje się być oazą spokoju. Znajdują się tam ławki, gdzie można usiąść, odpocząć i rozkoszować się widokiem na Bosfor.
Jeżeli odwiedzicie dom poety Tevfika Fikreta, to możecie również pójść do Muzeum Sakip Sabancı, które znajduje się w dzielnicy Emirgan, czyli stosunkowo niedaleko, jeżeli weźmiemy pod uwagę całą powierzchnię Stambułu, to właśnie Muzeum Asiyan i Muzeum Sakip Sabancı znajduje się stosunkowo blisko.
Sakıp Sabancı to prywatne muzeum sztuk pięknych w Stambule, poświęcone sztuce kaligraficznej, dokumentom religijnym i państwowym, a także obrazom z epoki osmańskiej. Muzeum zostało założone przez Sakıpa Sabancı i zostało otwarte w czerwcu 2002 roku. Oprócz stałych wystaw muzeum organizuje również krajowe i zagraniczne wystawy czasowe. Muzeum czasami nazywane jest Atlı Köşk, a to z tego względu, że tuż przy bramie znajduje się potężna statua konia. Co ciekawe, jest to replika jednego z koni popularnej statuły kwadrygi, która dawniej stała przy wejściu do konstantynopolitańskiego hipodromu. Podczas czwartej krucjaty w 1204 roku, kiedy krzyżowcy plądrowali Konstantynopol, kwadrygę wywieźli do Europy. Dziś oryginalna kwadryga znajduje się w kościele Świętego Marka w Wenecji.
I ostatnie muzeum darmowe z tej listy dzisiejszej to dom pisarza Saita Faika. I ten dom znajduje się na Burgazada. Także jeżeli będziecie na Wyspach Książęcych, to koniecznie zajrzyjcie na wyspę Burgaz i tam możecie odwiedzić dom pisarza Saita Faika.
Muzeum Saita Faika to cudowna drewniana kilkupiętrowa rezydencja, w której turecki pisarz mieszkał przez 20 lat. Faik słynie głównie z krótkich opowiadań, a akcja wielu z nich ma miejsce właśnie na wyspie Burgaz. W swoich opowiadaniach autor głównie skupiał się na życiu zwykłych obywateli. W muzeum znajduje się wiele fotografii, listów i pocztówek napisanych przez oraz do pisarza. Dodatkowo można również napisać list do samego Saita Faika.
Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Być może, tak jak powiedziałam, powstanie druga część tego filmu. A ja tymczasem zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, do obserwowania mnie na Instagramie, gdzie często dzielę się ciekawostkami na temat Stambułu i zabytków. Link do mojego Instagrama też znajdziecie w opisie. A ja tymczasem żegnam się z Wami i widzimy się w kolejnym filmie.